Cześć wszystkim, dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować coś naprawdę wyjątkowego, skonstruowanego przeze mnie e-bike'a, dzięki któremu Wasz pupil już nigdy nie zostanie sam w domu. Pojazd jest wyposażony w koła o rozmiarze dwudziestu cali, jest zbliżony do standardowego roweru, co czyni go bardzo kompaktowym i daje możliwość przewozu na bagażniku samochodowym. Jest wyposażony w klatkę, dzięki której możemy przewozić naszego pupila bezpiecznie.
Pojazd wyposażony jest w specjalne miejsce dla naszego pupila. Maja jest to suczka Border Collie o wadze około dwudziestu jeden kilogramów. Jak widzimy, ma jeszcze bardzo dużo miejsca i swobody. Przejdźmy teraz do aspektów technicznych. E-bike wyposażony jest w silnik o mocy półtorej kilowata oraz baterię o pojemności szesnastu amperogodzin, co daje nam możliwość podróży nawet do sześćdziesięciu kilometrów. Oczywiście zwiększając pojemność baterii, zwiększymy tym samym maksymalną odległość, jaką możemy pokonać.
Na koniec chciałbym poznać Waszą opinię na temat mojej konstrukcji, także zachęcam do komentowania, zadawania pytań. Jeżeli ktoś byłby zainteresowany, abym wykonał dla niego takiego e-bike'a, zapraszam do kontaktu.